Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny, supermodny. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj, jak widzicie, nie jestem sama, jest ze mną Zuza, mój gość specjalny. Dlatego, że postanowiłyśmy poruszyć temat osobistego stylisty, osobistej stylistki. I właśnie, żeby samemu się nie wymądrzać, dlatego że ja jestem stylistką osobistą, wykształconą w tym kierunku, ale żeby tylko nie mówić o sobie, to zaprosiłam Zuzę. Zuza jest moją koleżanką tutaj, dzielnie działa we Wrocławiu jako osobista stylistka i sobie dzisiaj na temat tego zawodu porozmawiamy, rozwiejemy kilka mitów, myślę, że kilka wątpliwości. I porozmawiamy sobie właśnie, jak takie usługi osobistej stylistki wyglądają oraz poruszymy również temat tego, jak się taką osobistą stylistką stać, bo to też nie jest oczywiste, a właściwie w naszym kraju jest to temat taki trochę zagmatwany. W każdym razie, ponieważ mamy dużo do powiedzenia, to rozbijemy ten film na dwie części. Część pierwszą obejrzycie dzisiaj, a część drugą za około tydzień. I w części pierwszej porozmawiamy, tutaj mam wszystko zapisane, bo tematów jest dużo, o tym, jak taki dzień z osobistą stylistką wygląda, ogólnie o tym właśnie, co to są za usługi, z czym to się je. A w drugiej części porozmawiamy o tym, jak się osobistą stylistką albo stylistą stać, o tym po prostu, jakie kroki trzeba zrobić, żeby móc pracować jako osobisty stylista. Także zaczynamy, Zuza, gotowa?
Tak jest.
Dobra, no to powiedz mi, proszę Cię, kto korzysta z usług osobistego stylisty?
<laughs> Gotowa.
No bo osobisty stylista, wiadomo, chodzi na zakupy z klientami, ale po co to komu w ogóle?
Osobisty stylista to jest właściwie osoba, najprościej mówiąc, która ma za zadanie pomóc bardziej świadomie komponować swoją szafę i dobierać fasony do swojego typu sylwetki.
Mhm.
Ponieważ w każdym sezonie pojawia się mnóstwo trendów, mikrotrendów, coś nowego.
Tak, coś nowego.
Często zmienia nam się kobietom kształt też sylwetki.
Mhm.
No najprościej mówiąc, nasze zadanie jest takie, aby pomóc się odnaleźć dziewczynom, kobietom, mężczyznom też.
Tak, wcześniej fajnie powiedziałaś jeszcze, że to jest takie pytanie, zastanawiałam się, jak odpowiedzieć na to pytanie, Zuza do mnie mówi i mówi, ale to jest takie pytanie, a po co komu fryzjer tak naprawdę, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Tego typu. No stylista zajmuje się garderobą, prawda?
To jest świeży zawód i głównie kojarzy nam się tak, że stylista czy personal shopper to jest taka osoba, która gdzieś tam obraca się w kręgu gwiazd, celebrytów, osób publicznych i to im doradza i pomaga.
Tak, tak. Mhm.
Natomiast my, kobiety <laughs> zwykłe, <laughs> codzienne, też możemy z takich usług skorzystać.
Zwykłe, codzienne, w życiu codziennym również tak. Pewnie. Powiedz mi, jakiego rodzaju to są usługi? Takie, bo każdy kojarzy personal shoppera z chodzeniem tylko po zakupy do galerii handlowej albo do jakichś sklepów. Czy jest tam coś jeszcze, powiedz?
Poza zakupami najważniejszą jakby częścią każdego spotkania z nowym klientem jest analiza sylwetki, typu sylwetki wraz ze wskazaniem strojów które pasują do danego typu figury oraz analiza właściwie powiedziałabym kolorystyczna, ale to jest takie pojęcie, tak.
Mhm. To jest tak. Zaraz do tego przejdziemy jeszcze.
Czyli ze wskazaniem powiedzmy w których kolorach nam powiedzmy troszkę lepiej podkreśla nam to urodę.
Pewnie.
Również przegląd szafy, którą no, klientka posiada.
Klientka posiada, tak? Często która jest zagracona jakimiś niedobranymi, źle dobranymi rzeczami albo takimi rzeczami, które a nuż się przydadzą, jeszcze kiedyś założę i tak dalej, prawda?
Tak.
To jest po prostu stara śpiewka. Wcześniej mówiłaś również o zakupach online. Mi.
Tak, zakupy online. Personal shopper nie zawsze chodzi na zakupy fizycznie z klientką i biega po sklepach i <laughs> męczy się i poci w przymierzalni wraz z tym klientem.
Mhm. To jest ciekawe właśnie.
Oczywiście męczy w cudzysłowiu.
Tak, tak, tak.
<laughs> Mam takie klientki, które robią zakupy również online.
Mhm.
I to jest tutaj to jest śmieszna, śmieszna sprawa, dlatego że często siadamy przy Skype'ie i przeglądamy razem stronę.
Jak to wygląda? Bo to jest... Tak, tak. Mhm.
Oczywiście to jest tak, że takie zakupy online robię z klientkami, które już dobrze znam, których znam sylwetkę, wymiary i
Mhm. Wymiary, tak, wszystko. Mhm.
doskonale wiem, jaki fason dla tej osoby dobrać.
Mhm.
Więc wygląda to tak, że klientka po prostu przegląda i mówi, podoba mi się to, to i to, a ja mówię, to jest dobre, a to już niekoniecznie.
Mhm. Super. <laughs> Powiedz mi właśnie a propos analizy kolorystycznej, bo tu jest mnóstwo pytań i jak ty się na nią zapatrujesz? Bo ja zacznę od tego, że ja uważam, że to jest bzdura i wiem, że w tym momencie może wiele osób się ze mną nie zgodzić. Jakieś dzielenie na typy kolorystyczne wiosna, lato, jesień, zima, to jest naprawdę, to nie jest dobre. Bo z mojego doświadczenia wynika, że na ogół kobiety są typami mieszanymi i bardzo rzadko zdarza się kobieta, która jest tak 100% lato, 100% jesień, 100% zima. No, faktem jest to, że wschodnioeuropejski typ urody jest głównie kojarzony z typem zimnym, bardziej z latem, ale jednak no, na ogół jest tak, nawet ja mam w sobie, jestem pomieszańcem trzech typów. I naprawdę to jest, bardzo rzadko można to przyporządkować i ja jakby totalnie tego nie uznaję. Fajna jest taka przygoda z kolorystką, która przyniesie mnóstwo chustek, tak, która będzie pokazywać, ale to jest dla mnie bardziej show, bo na ogół nie za wiele się z tego wynosi. Natomiast ja bym skłaniała się ku temu, żeby podzielić typ na zimny i ciepły, dlatego że na ogół możemy powiedzieć, czy ktoś jest zimny czy ciepły. I dopiero wtedy patrzeć sobie na kolory, ale nie dzielić się na te pory roku, bo naprawdę wydaje mi się, że one wyrządzają więcej złego, ale może masz inne doświadczenie.
Znaczy ja jakby zgadzam się w 100% z tym, co powiedziałaś.
Bo...
Również często przychodzę na przykład do nowej klientki, która gdzieś tam coś przeczytała w internecie, chciała się dowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, taka porada, usługa i czyta i mówi, a dlaczego nie przymierzamy sobie chustek?
Mhm.
Dlaczego nie...
Mhm, mhm.
Owszem, zdarza się, że też przymierza jakieś powiedzmy ubrania ze swojej szafy i jakby ja jej pokazuję, że powiedzmy no ten kolor, którego się uczepiła, to niekoniecznie jest, natomiast to nie wygląda Zupełnie nie wygląda to tak, że mówię, a pani Kasiu, Mariolu jest pani zimą, latem i tylko takie kolory, a tych absolutnie nie.
Mhm. Mhm. Zimą i tylko tak. Mhm. Tak, tak.
Nie.
Też czasem słyszę na przykład, jak stylistki mówią gdzieś, że taki typ, powiedzmy jesień, źle wygląda w takim takim kolorze. I to jest albo na przykład pani nie pasuje taki i taki kolor. I jak ja w ogóle to słyszę, to mi się włos jeży na głowie, bo tak naprawdę każdemu pasuje każdy kolor, tylko trzeba znaleźć odpowiedni odcień, odpowiednie natężenie tego koloru, nasycenie, odpowiednie nasycenie i naprawdę każdy może chodzić i w czerwieni, i w niebieskim, tylko musimy znaleźć odpowiedni niebieski dla typu zimnego, odpowiedni dla typu ciepłego i do koloru włosów, twarzy i tak dalej.
Odcień.
I jeszcze wcześniej mówiłaś o tym, żeby nie mylić z kolorami, jeżeli chodzi o analizę kolorystyczną, kolorów, które nosimy przy twarzy, a które nosimy na dole, prawda?
Musimy... Tak. Tak. To jest też bardzo ważne, bo mam też klientki, którym mówię, powiedzmy, że no nie do końca tutaj, nie wiem, popielaty, czy szary, czy jakiś tam gołębi odcień.
Mhm.
I klientka już mówi, absolutnie nie mogę nosić takiej spódnicy, czy też spodni. Chodzi tutaj o kolory, które znajdują się blisko twarzy. I aha, jeszcze jedna, to jakby tutaj taka z ważniejszych rzeczy, ja zawsze mówię, że my przez cały rok nie mamy takiego samego kolorytu cery.
Mhm. Mhm, tak.
I zupełnie inny koloryt mamy i zupełnie inaczej też, ponieważ też mamy inne natężenie światła w ciągu roku, słońca.
Tak, słońca. Mhm. Jeździmy na wakacje, opalamy się.
Więc zupełnie inaczej wyglądamy też jakby na przestrzeni roku.
Roku. Tak. A teraz powiedz, Zuza, jak wygląda u Ciebie taki dzień z osobistym stylistą? I to taki pierwszy dzień ze świeżą klientką, bo tutaj wyobrażam sobie, że ogląda nas dużo dziewczyn, które nigdy u stylisty nie było, u stylistki, chciałyby powiedzmy taką poradę uzyskać, jak najwięcej z takiego dnia wynieść również dla siebie.
Mhm.
I jak to wygląda od początku do końca? Ile trwa taki dzień? Logistycznie odpowiedz.
Logistycznie. Zazwyczaj trwa to około 5-6 godzin i jakby w tym pakiecie podstawowym
Mhm. Czyli cały dzień trzeba sobie zarezerwować. Tak.
tak, zaczynamy od analizy sylwetki i ze wskazaniem fasonów, które do danego typu sylwetki pasują.
Mhm.
Określamy gdzieś tam, powiedzmy, kolorystykę w stronę, jakich odcieni chcemy pójść. No i wybieramy się najczęściej później na zakupy no powiedzmy trwa to około 3 godzin same zakupy, bo klientki...
Mhm. Plus dwie wcześniej właśnie w te wszystkie pomiary.
Tak.
I dokonujesz ich w domu, czy może na przykład w kawiarni, bo ja często się umawiam właśnie gdzieś w jakiejś kawiarni, powiedzmy, w centrum handlowym, ale w takiej kawiarni niewystawionej na widok publiczny, żeby sobie właśnie dziewczynę zmierzyć, porozmawiać czy kobietę. Czasami też chodzę do domu, to też tak jest, natomiast to wydłuża czas, bo fizycznie takie same zakupy najlepiej jest zacząć właśnie od kawy w kawiarni, ale również robię czasem tak, nie wiem, czy też masz taką praktykę, że ja proszę, właściwie czasem, no zawsze staram się prosić, żeby mi wcześniej dziewczyny albo kobiety na maila przysłały swoje wymiary, swoje zdjęcie, to czym się zajmują i czego oczekują.
Tak.
Bo ja bym tak zanim przyjdę na pierwsze spotkanie, chciała się również do tego przygotować i również sobie od razu w myśli robię trasę, po jakich sklepach pójdziemy i czego będziemy szukać, czy konkretnej rzeczy, czy może po prostu porady, czy ogólnie o czym będziemy rozmawiać.
Znaczy przyznam szczerze, że w moim przypadku nie zdarzyło się, żebyśmy się nie spotkały u klientki w domu.
Mhm, czyli zawsze.
Zawsze i jakby też przeglądamy tą szafę z tego względu, że no chcemy po prostu sprawdzić, czego w tej szafie tak naprawdę brakuje. Także
Na ogół zawsze, zawsze, zawsze w domu. No to masz takie świadome klientki, takie, które powiedzmy już wiedzą, kto to jest personal shopper, wiedzą, że muszą tutaj sobie poradzić z garderobą i tak dalej. A miałaś powiedz takie klientki, które na przykład nie chciały wcale zakupów, tylko chciały się czegoś dowiedzieć, bo takie też mi się czasem zdarzają. Że na przykład one wiedzą, że one nie wyjdą obładowane siatami po takich 5 godzinach, bo to na ogół no, jest niemożliwe, ale na przykład chcą porozmawiać o trendach, o tym, co im pasuje, o tym ogólnie, żeby przez te parę godzin dostać tyle wiedzy, otrzymać tyle wiedzy ode mnie, żeby one już potem mogły sobie spokojnie same poradzić.
tak, mam też takie klientki, właściwie było ich kilka. Są to klientki, które właściwie szukają potwierdzenia tego, że wybierają dobrze, że wybierają dobrze garderobę do swojej sylwetki.
O, mhm.
Często jest też tak, że jakby no, kobiety dojrzewają i chcą wiedzieć, czy aby na pewno to mogą jeszcze założyć, czy albo powinny nosić już coś innego.
Mhm, tak. Mhm.
Także w tą stronę i niekoniecznie właśnie kończy się to zakupami, bo wielkimi siatami, bo one doskonale wiedzą, w czym się dobrze czują.
Wielkimi siatami. <laughs> Mhm.
Także szukają tylko takiego potwierdzenia, że wybierają dobrze.
Okej. No i teraz musimy poruszyć temat pieniędzy. Ile takie usługi personal shoppera kosztują? Jest to zawód, jak każdy inny. Poświęcamy swój czas, wiedzę, umiejętności psychologiczne i tak dalej. I powiedz, Zuza, bo cennik tak naprawdę, ponieważ jest to nowy zawód, nie ma standardów wyznaczonych, nie ma takich, że jakichś takich wspólnych, nie ma płacy minimalnej. To jest wolny zawód, także każdy ceni swoje siły na zamiary, no i sobie tutaj dopasowuje cenę do swoich umiejętności. Z tego, co widziałam i z mojego doświadczenia, mogę powiedzieć, że taki dzień ze stylistą, takie zakupy powiedzmy, zaczynające się pomiarami sylwetki, takie 5-6 godzin, to jest koszt tak, myślę, od około 800 do 1500 zł, tak z tego, co ja znam stylistów.
Zgadza się.
I to są różne widełki, bo czasem jakby więcej chodzimy po sklepach, czasem przekazujemy wiedzę, to zależy od tego, czego szukamy i jak wymagająca jest klientka. Natomiast myślę, że tak do 1500 zł taki dzień ze stylistą można się spokojnie zamknąć. Także to nie jest jakiś nie wiadomo jaki wydatek, a czasem powiedzmy już za te 1000 zł, za to 1000 zł dostajemy przez ten dzień tyle wiedzy, że już same potem wiemy dokładnie, co wybierać w przeciągu następnych miesięcy. Powiedz, jak to ty to widzisz, bo to temat pieniędzy jest zawsze tematem takim trochę śliskim i takim który ciężko się porusza, ale myślę, że żeby po prostu powiedzieć o wszystkim, to musimy również porozmawiać o tym.
Tak jak powiedziałaś, zupełnie jakby to 1500 zł za taki dzień to jest właściwie ta taka górna granica. I głównie zależy to od tego, co tego dnia robimy. Oczywiście, jeżeli jakby więcej musimy pochodzić po tych sklepach, jakby więcej musimy tej klientce wiedzy przekazać, to oczywiście ta usługa będzie droższa, ale tak jak wspomniałaś, te klientki, które właściwie potrzebują jakiegoś potwierdzenia, czy jakiegoś tam wskazania kierunku, czasami po prostu są tylko pogubione gdzieś tam w trendach, więc zazwyczaj ja przynajmniej mam takie klientki, które jakby nie potrzebują aż takiego dużego nakładu czasu, ani jakby wykładów tutaj, więc troszkę jest to mniejsza kwota czasami, więc
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Taki, mhm. No rozumiem. Czasem też spotkałam się... Mhm. Czasem też się spotkałam z tym, że na przykład styliści proponują jakąś stawkę, powiedzmy 600 albo 800 zł za pierwsze 4 godziny, a potem 50 zł albo 100 albo 80, no to już zależy od ich cennika za kolejną godzinę. Także to też nie jest tak, że to będzie wszystko wyznaczone.
tak.
Naprawdę przez to, że to jest wolny zawód i bardzo świeży, to każdy sobie tutaj swoje stawki ustala, prawda? Też inaczej ma się stawka za samo przejrzenie szafy, można to też połączyć, jakieś rabaty dać. Mi się wydaje też, że ponieważ jest to, każdemu zależy na tym, i klientce, i personal shopperce, żeby mieć klienta, że można zawsze się dogadać, coś ponegocjować, spróbować coś tak.
Tak.
No wszyscy jesteśmy ludźmi, prawda? I
Oczywiście. Mnie samej też zdarzyło się, jakby tutaj ten cennik jest ruchomy i czasami jest tak, że po prostu jest to stała kwota, bo robimy to, to i to i to jest taka kwota.
elastyczny. Mhm.
Czasami jest kwota mniejsza, a potem sobie doliczamy powiedzmy za jakieś tam godzinę czy dwie ekstra, tak.
Mhm. Jeszcze ekstra. Mhm. To powiedz mi jeszcze tylko, czy jest jakaś taka kwota za dzień zakupowy, poniżej której ty nie zejdziesz?
No to jest 600 zł.
600 złotych. Mhm.
Za zakupy, z tym, że to jest powiedzmy, to są 3 godziny, tak?
Mhm.
To są 3 godziny takie intensywnych zakupów, tak?
Tak, tak. Mhm. Mhm. No tak, rozumiem, okej. Dobra, to teraz jeszcze na koniec tej pierwszej części powiedz mi te doświadczenia, po jakich sklepach najczęściej z klientkami chodzisz? Wymień mi marki.
Z racji tego, że moja klientela to są już powiedzmy starsze kobiety, w mojej karierze miałam tylko raz dziewczynę, która powiedzmy była gdzieś tam zbliżona wiekowo do nas, to wybieramy już jakby te marki troszkę z wyższej półki, tak?
Mhm. Wiekowo do nas. Mhm. Mhm. I ty na przykład mówisz, że a taką sukienkę znajdziemy tu i tu, chodźmy tu, czy to one cię bardziej ciągną?
I poza
Ja uwielbiam Denis Claire, to chodźmy do Denis Claire, tak? Ja uwielbiam Calvina Kleina, to cię ciągnie, wybierz mi coś z Calvina Kleina.
Są panie, które po prostu są tak, i którymi czasami ciężko wytłumaczyć, że projektant to nie zawsze też ta rzecz idzie W parze, gatunek idzie w parze z marką i z ceną.
Są zafiksowane na markę. Mhm. Z nazwiskiem.
I z nazwiskiem. Natomiast staramy się wybierać po prostu, największą uwagę po prostu i nacisk zwracamy na tkaniny i niestety no nie oszukujmy się w tych takich sieciówkach, powiedzmy, powiedziałabym bardziej młodzieżowych typu H&M i Zara, jednak króluje poliester.
Mhm. Mhm, mhm.
My wybieramy tkaniny, które są bardziej, są po prostu naturalne. W związku z tym no, robimy troszkę zakupy w wyższych.
W wyższych półkach.
Tak, i jest to właśnie Simple.
Mhm.
Oczywiście zaglądamy też do Zary, natomiast jest to zwykle Simple, jest to też Max Mara, Demicler, czy po prostu jakieś takie sklepy, które są multibrandami, w których znajdziemy.
Mhm, mhm. Mhm. Na przykład też myślę, że czasami jak się idzie tylko z klientką po to, żeby pokazać jej, jakie fasony są do jej sylwetki, to można iść wtedy i do H&M-u, i do Zary, bo tam jest bardzo duży wybór różnych fasonów, krojów, na pewno większy niż w Solarze albo na przykład w Simple.
Oczywiście. Jeżeli chodzi o trendy, to ja zawsze powtarzam swoim klientkom, że nie warto inwestować, bo jakiś tam, nie wiem, neonowa czapka, neonowa torebka będzie obowiązywała jeden czy dwa sezony.
Mhm. Mhm, mhm.
Warto inwestować w rzeczy, które są klasyczne i ponadczasowe. Tutaj to też jest temat rzeka, co jest klasyką, co jest jakimś tam basiciem, który powinniśmy mieć w szafie.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Natomiast jakby te rzeczy, które są w trendzie w danym sezonie, to można tutaj po prostu kupić to w sieciówce w dobrej cenie.
Kupić to w sieciówce, w dobrej cenie, taniej. Mhm.
Więc jakby też zaglądamy do tych sklepów, bo tam dużo jest jakby, tak, smaczki sezonowe.
Bo takie smaczki sezonowe, trendowe. Dobra.
A jeśli chodzi o sieciówki, to jeszcze wspomnę, że moim klientkom też zdarza się zrobić zakupy w H&M-ie w momencie, kiedy wchodzą kolekcje projektantów.
Aha, tak. Mhm.
Bo tam też można znaleźć po prostu jakąś ciekawą rzecz, fajny naszyjnik, także no zdarza nam się też wejść do H&M-u, ale wtedy kiedy wchodzi w...
I one ciebie wtedy wysyłają o 6 rano, żebyś stała w kolejce z listą, co chcą, prawda?
<laughs> Zdarza się też. <laughs> Zdarza się.
Ty marzniesz, odmarzasz sobie za przeproszeniem dupkę, ale przynosisz wszystko do...
Ale to też nie jest zawsze tak, bo ja też tam poluję, <laughs> więc...
No pewnie, pewnie. Dobra, dzięki Zuza za pierwszą część rozmowy. Mam nadzieję, że dziewczyny, że się dowiedziałyście jakichś ciekawych rzeczy na temat zawodu osobistej stylistki i zapraszam Was na część drugą, gdzie, tak jak powiedziałam wcześniej, poruszymy temat, jak taką osobistą stylistką można zostać.
Dziękuję.
Także dziękujemy za uwagę i do zobaczenia za około tydzień w drugiej części.
Dziękuję.